Hejo, tutaj Marti22 z tej strony. Dzisiaj Wam pokażę filmik o moim samoręcznie zrobionym pamiętniku. Robiłam go wczoraj. Wygląda on tak. Jest tu Little Monster 96, Margaret i Dawid Kwiatkowski. Oczywiście dwie rzeczy naklejone, bez których nie przeżyję praktycznie. Jest to Instagram i Facebook. Jest on z tyłu taki. Z przodu jest taki, jak już pokazywałam. Jest on na magnes. Tu jest magnes i później Wam powiem, jak go zrobiłam. Dobrze, więc jak się go otworzy, jest tutaj całkiem inny kolor, ale to normalne. Piszę tu uwaga, pamiętnik, są wykrzykniki i oczywiście serduszka, tak jak to tutaj sobie dorobiłam serduszka. Piszę tu moja klasa i jak się nazywa, moje nazwisko. Tu już pisałam na moim pamiętniku ogólnie. Tu są kartki właśnie ze zeszytu. A tutaj o, dalej są już na przykład takie jak ufam, mogę liczyć na i tutaj piszę miłość moja, moja pasja, wspólne cechy i w ogóle co tutaj, co mam w szafie, wakacje, moja klasa, Love Music Passion, czyli kocham muzykę, to moja pasja. Są tutaj takie strony, ogólnie też jeszcze do pisania. Zaraz, zaraz, zaraz. O, są jeszcze takie i są, o, różne są, naprawdę przeróżne. Z jakimiś dziewczynkami. Muzyki się nie uczy, nią się żyje. O, i tutaj na przykład jest top 10, zachowam wspomnienie, najmilsze chwile i jak to powiedzieć, taki mini o, plan, moje marzenia. A tutaj jest kalendarz. Styczeń, luty i w ogóle. No to tak. Z tyłu prezentuje się tak. I jest to w sumie praktycznie mój cały pamiętnik. Zrobiłam go tak, że miałam po prostu zwykły pamiętnik z Violetty, który już był strasznie na pokładce, znaczy nie strasznie, był po prostu zwykłym pamiętnikiem z Violetty, no ale że no po prostu już nadeszedł czas, że jestem już trochę za mała na Violettę, Więc sobie zrobiłam okładkę grubym papierem. Przykleiłam sobie moich największych idolów i jakby to mówić, czyli Dawid Kwiatkowski, Margaret i Litermaster 96. Są to moi najwięksi, no jakby to ująć, po prostu kocham ich. Tu jest Facebook, co też kocham, i Instagram, bez którego się nie przeżyje, znaczy praktycznie dla mnie. No. I doczepiłam sobie po prostu, napisałam sobie tutaj uwaga, pamiętnik. Doczepiłam sobie kartki, zwykłe kartki z zeszytu. No a to już było po prostu w tym pamiętniku z Violetty, więc sobie to zostawiłam, bo tutaj można pisać. I sobie doczepiłam kartki zwykłe z po prostu, no z zeszytu. Więc prezentuje się tak. I jestem zadowolona. Mam nadzieję, że filmik już się Wam się podobał. No, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. Pa!